Czas na ryby. Cieszyli się żarowscy wędkarze podczas towarzyskich spławikowo-gruntowych zawodów wędkarskich, które zorganizowane zostały w sobotę trzydziestego pierwszego października nad Stawem Miejskim w Żarowie.
Rozpoczęliśmy sezon łowienia karpi na stawie w Żarowie zawodami. Z uwagi na to, aby trochę tych ryb ocalić w tym stawie, żeby zostały złowione w dobrej kondycji, wypuszczone do wody. Frekwencja dopisała, zjawiło się dwudziestu zawodników, karpie są łowione, niektórzy mają po dziesięć, po, po dziewięć, po osiem sztuk złowionych.
W ten sposób miłośnicy wędkarstwa zainaugurowali sezon łowienia karpi. Były to pierwsze zawody wędkarskie, które odbyły się po okresie, w którym obowiązywał zakaz połowu ryb.
Będziemy kontynuować tutaj w uzgodnieniu z zarządem Koła Żarów te zawody, czyli na każde otwarcie sezonu po zarybieniu będą organizowane zawody.
Spławikowe zawody wędkarskie wygrał Grzegorz Hałaczkiewicz. Drugie miejsce zajął Krystian Dąbrowski, a na trzecim miejscu uplasował się Ryszard Bogucki.